Jednak jest ten, jednak jest kurczę.
Dziś będziemy tańczyć, zrób przejście, ja main bitch, nie side bitch. Nie zdejmuj mi pralki i nie masz innej kochanki. Pachniesz jak Dior Savage.
Pachniesz jak Dior Savage, czyli najbardziej, najbardziej basicowa kurwa perfuma, którą ma każdy piłkarzyk kurwa i każdy chłop z Warszawy, nie?
Ktoś wykupił pominięcie piosenki.
Najbardziej kurwa basicowe gówno.
Mam nadzieję, że song request był aktywny, bo inaczej ktoś stracił 15 tysięcy punktów.
Jak macie okazję kupić jakąś inną perfumę, to zróbcie to. To jest kurwa najbardziej overused kurwa perfuma chyba stary w męskim świecie, nie?
Omega lul.
Serio.
Weź mi pokaż swój cabbage. Mam chrypkę jak Miley Cyrus. Mam chrapkę wypłacić hajs z banku. Miałam akcję z obcym chłopakiem w parku. Afery za mną chodzą jak w
Perfuma to bon, mówi się perfumy? Wiem.
zegarku. Mam od niego N-word pass, ale tylko tonight. Ciągle na keto, lecz dostałam.
Czekaj, co?
Mam chrapkę wypłacić hajs z banku. Miałam akcję z obcym chłopakiem w parku. Afery za mną chodzą jak w zegarku. Mam od niego N-word pass, ale tylko tonight. Ciągle na dostałam całe białko na twarz.
Mam od niego N.
Nie jestem mulatką, ale tak siadło, że całe moje
Szczerze, w porównaniu do Fagaty to nie jest złe. Wyobraź sobie, jakby ona schuda, to nikt by się do niej nie przebrał. Znaczy, nie no, jakby kurwa, nie porównujmy. Ja uważam, że Oliwka Brazil z skillami i ogólnie delivery jest, to nawet nieporównalnie jest lepsza do Fagaty, nie? Jakby ja nigdy, słuchajcie, ja nigdy krytykując Oliwki, ja nigdy nie krytykując Oliwki, nie zarzucałem jej tego, że ona nie ma charyzmy. Zawsze mówiłem, że ona ma charyzmę. I nigdy jakby nie umniejszałem jej tego wszystkiego. Natomiast to, co mówisz, brzmi trochę ofensywnie, natomiast patrząc na to, jaki jest na nią hejt i że ludzie się nią czepiają, wiadomo, jej wagi troszeczkę, no jest to punkt zaczepny, no mówmy sobie szczerze, tak? No jest to punkt zaczepny hejterów. No nie? Nie mówimy tutaj w stylu takim, że chcemy kogoś dopierdolić, tylko no jest to punkt zaczepny. Moim zdaniem, ja na miejscu Oliwki Brazil na przykład zniknąłbym, kurwa, na powiedzmy jakiś tam czas i w kurwę właśnie, wiesz, doprogresował też wizualnie, powiedzmy, rozumiesz, o co chodzi? I wydał taki kurwa numer stary, zamykający pizdy każdemu, żeby uciąć, wiesz, uciąć te takie momenty, te takie zaczepki hejterskie, rozumiesz? No. Jakby mówię to na zasadzie takiej, jakby chciała, wiesz, chciałaby tak zrobić, no, ale nie musi tak zrobić.
sadło teraz siada w G-klas. Yeah. Ruchałam się z nim, zanim miałam ten hype. Zrobił mnie w Bo z twarzy trochę na. Jeśli chodzi o rap, to lubię spędzać z nim czas. One wcale nie mają błony, bo
Chyba jednak już trochę schudła. Nie wiem, nie śledzę, ale to fajnie. Brawo dla niej. Kibicuję. Ja też muszę schudnąć.
robiły to nie raz. Dziś będziemy tańczyć, zrób przejście, ja main bitch, nie side bitch. Nie zdejmuj mnie z pralki, nie masz innej kochanki? Pachniesz jak Dior Savage. Weź mi pokaż swój cabbage. Savage, Savage, wrzucę towar jak Hamas, jak tonka, wywrotka, diamentem wypchana. Ex patrzy na stories jebana, wstawia tam chama wielki jak Alabama. On się nie ubierze w Zara, nie ma tam rozmiara. Lubić jeść, lubić pić i ruchać do rana. Lubić lizać śmieszny guzik,
Nie no, zwrotki są dobre, ale ten refren jest kurwa cringe jak skurwysyn, nie?
bo myśli, że to mała gogo gaga, gogo gaga, gogo gaga, gogo gaga. Pozdrowienia dla sąsiada, bo to łóżko ciągle gada. Ciągle gada. Nie wypada, bo mnie wezmą na zeznania. Na zeznania. Chce się bawić, mówi ham, prosta sprawa. Dlaczego kolejny pies wali w drzwi? Dziś będziemy tańczyć, zrób przejście, ja main bitch, nie side bitch. Nie zdejmuj mnie z pralki, nie masz innej kochanki? Pachniesz jak Dior Savage.
No nie, ten refren mi nie siada, ale zwrotki są spoko. Moim zdaniem te zwrotki są git.
Weź mi pokaż swój cabbage.
Ale imo, kurwa, nie wiem, w sensie ja mam wrażenie, stary, że z jednej Oliwka Brazil próbowała zrobić taki numer, kurwa, który miał być zamknięciem mordy i to był numer Chcę być jak Oliwka Brazil. Ja uważam, że ten numer zerowy impact miał. Generalnie ten numer był niby taki, kurwa, odcięcie się, niby ten zerowy impact miał ten numer, on był za słaby. To był za słaby numer na takie. Ona teraz, moim zdaniem, teraz powinna wyjebać taki numer, kurwa, ale taki, wiesz, rapowy skurwysyn, rozumiesz? Że barsy, polecieć barsami, stary, tam zdisować te wszystkie, co ją tam zaczepiały, kto ją tam zaczepiał? Fagata ją zaczepiała, tak? No ona niby zrobiła ten plan F, ale to też zerowy impact. Bo tam chyba nie było name dropa ostatecznie, nie?